Hej, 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 tu Factory. Dzisiaj dodamy zwałę z moim kuzynem. Będzie brał w tym udział. Pyszny dodatek, przywitaj się.
Siemano!
To jego głos, a my zapraszamy. To będzie hardkorowa wersja My Little Pony. Obyście nie wzięli tego na poważnie. Okej, <clears throat> zaczynamy. <clears throat>
Mój mały kucyk, mój mały kucyk, mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak.
Mój mały kucyk!
Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód mas, krojenie marzeń, razem dzień i noc. Hej, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
Dziękujemy! <laughs> Pożegnaj się.
Siema.
Siema.